Moi drodzy, jak zawsze chciałem się podzielić z Wami pewnymi obserwacjami, przemyśleniami, a w tym przypadku bardzo mocno głupimi krokami, głupimi decyzjami. Zanim coś Wam powiem, chciałem Wam powiedzieć e, inną rzecz, a mianowicie taką, że nikt nie zadba o rolnictwo tak jak my sami. Dlatego, że nie wiem, czy widzicie, ale jak ja obserwuję to wszystko, to mam wrażenie, że niesamowicie się nas bombarduje w ostatnich dwóch latach. Przez dziesięć lat nie widziałem takich głupich decyzji, które się odciskają jak piętno na rolnictwie, nie tylko zresztą w polskim rolnictwie, co teraz. I tak naprawdę tylko my sami, organizując się poprzez wiedzę, świadomość, doświadczenie i inne formy, o których będę wiele mówił, bo uważam, że to jest chyba jedyny sposób na to, żebyśmy przetrwali. Także na tym szkoleniu, e, gdzie widzimy się piątego listopada, prawda? Tam też będę chciał te tematy trochę poruszyć, dlatego że uważam, że źle się dzieje i nie widać światła w tunelu w pewnych kwestiach. Co dzisiaj chciałem Wam powiedzieć? E, na pewno tu prośba, żeby ten materiał obejrzeli wszyscy, nie tylko ludzie z rolnictwa, ale wszyscy. Zaraz zobaczycie dlaczego. Moi drodzy, w Holandii jest pierwsze miasto na świecie, które zakazało promocji mięsa i produktów mięsnych. Co to znaczy? To znaczy, że nie zobaczycie tam reklamy rzeczy prostych, od reklamy wędlin, mięsa, wszelakiej maści produktów mięsnych. Nie zobaczycie tam reklamy nawet mięsnych fast foodów, bo to też można powiedzieć, ani pizzy, ani innych rzeczy, dlatego że tam uznano, że mięso nie powinno być promowane. E, gdybym ja usłyszał dwadzieścia lat temu, że ktoś zrobi coś takiego, to powiedziałbym, że ten ktoś jest szurem, foliarzem i płaskoziemcą, bo przecież to jest niemożliwe. No jak można, jak kraj, jak człowiek może robić takie rzeczy, używając takich, a nie innych argumentów. O tym nie dzisiaj, o argumentach sobie jeszcze porozmawiamy, na pewno na spotkaniu. Ale to się stało. To się po prostu stało. To się wydarzyło. Jak ktoś nie wierzy, to link w opisie. Ja Wam przypomnę, że wszystko, o czym ode mnie usłyszy-, słyszycie w zwiastunach, materiałach okołorolniczych, e, wszystko to nie są rzeczy wyssane z palca, to są oficjalnie znalezione informacje, potwierdzone, żebyście mieli pewność, że tutaj ja nie uprawiam jakiejś chorej propagandy. Moi drodzy, to się stało. I teraz jeżeli się stało, to znaczy, że ktoś planuje to poszerzyć. Ktoś powie: Czarek, co nas to obchodzi?
Obchodzi, wierzcie mi, obchodzi. Dzisiaj jedno miasto, za chwilę jeden region, za chwilę jeden kraj i za chwilę inne kraje, bo tak jest planowane. Dzisiaj ktoś powie, Czarek, no dobrze, ale ja nie uprawiam przecież, nie wiem, przepraszam, nie hoduję świń, nie, nie bawię się w hodowlę bydła, mam tylko pszenicę, rzepak czy buraki. Okej, zgadza się. Po pierwsze, przypomnę, że zwierzęta zjadają rośliny, zdejmują nadwyżki z rynku. Trzoda zjada zboże, bydło zjada kukurydzę i inne rzeczy, o czym wiecie. Po drugie, w sektorze mięsnym pracuje masa ludzi. To jest transport mięsa, to są ubojnie, to są tak naprawdę sklepy, nawet takie małe, w formie jednoosobowych działalności, które dają ludziom pracę. Mięso produkowane jest lokalnie w danym kraju, nieważne czy na dużych fermach, czy na małych gospodarstwach, ale lokalnie. To daje pracę, daje obrót kapitału, daje tak naprawdę zysk wielu osobom. Tym się nie zawsze zajmują duże firmy, często jeszcze robią to na szczęście mniejsze gospodarstwa i to jest super. My próbujemy teraz przebudować rzeczywistość. Próbujemy powiedzieć stop. Pomijam już w ogóle walory odżywcze, ale o tym nie dzisiaj. Zobaczcie, coś, co wydawało nam się absurdem, zostaje wprowadzane. I ktoś powie, co my możemy? Moi drodzy, na pewno możemy więcej niż przemilczeć ten temat. Na pewno możemy więcej niż powiedzieć, nic się nie da. Dlatego, że ja zawsze powtarzam, myślcie o sobie jako o całym rolnictwie, o przyszłych pokoleniach, o waszych dzieciach i wnukach, że ktoś tu nam z butami bruździ. Musimy zastanowić się bardzo mocno, jak możemy temu przeciwdziałać. Bo naprawdę używanie określenia, że wycofywanie się z mięsa pochodzenia rolniczego to jest rozwój, wiecie co, to dopiero jest foliarstwo. Mówienie o tym, że odchodzenie od mięsa to jest rozwój, to jest dopiero foliarstwo. Dzisiaj wiem jedno. Jeżeli ktoś nie chce jeść mięsa, to niech sobie go po prostu nie je. Ma do tego prawo. I nie ma w tym nic złego. Ale jeżeli ktoś się chce konsumować i spożywać, jeżeli ktoś się chce produkować, to nie można mu zabraniać. I to jest uczciwość, to jest prawda i to jest wolność gospodarcza. Ja nie każę wszystkim ludziom jeść mięsa. I tego samego oczekuję od tych, którzy mięsa nie jedzą. Nie macie prawa mówić mi, co mam jeść. To jest moje życie i to jest moje zdrowie. Wasze życie, wasze zdrowie. To jest uczciwość i to jest ludzkie podejście. Jeżeli mam problem z tym, że mięso mi przeszkadza, to po prostu go nie jem. Dlaczego? Bo mogę taką decyzję podjąć. Kupuję inne rzeczy, a nie produkty mięsne.
I nikt z butami nie powinien teraz wchodzić i mówić, co mam jeść, a co mam nie jeść, czy to w telewizji, czy w internecie. I my musimy jako rolnictwo zacząć mówić o tym bardzo głośno, bo to są wasze miejsca pracy, ale też miejsca pracy całego sektora, sektora okołorolniczego. Dla mnie sprawa jest jasna. My musimy zmienić podejście, docenić to zagrożenie i stawać w obronie tego, na czym nam zależy. Także w przypadku tego już w jednym mieście jakby nie było wprowadzonego zakazu promocji mięsa. Bo dzisiaj jest zakaz promocji, a za chwilę jest zakaz hodowli, zakaz sprzedaży. To wszystko destabilizuje rynek, co widzimy już przecież od dwóch lat w formie różnych wariacj, które się dzieją. Dla mnie bardzo ważne, żeby ten temat został podjęty. Mamy przecież tyle niby ludzi, którym na rolnictwie w Polsce zależy i żeby ktoś to w końcu chwycił. Zaczął o tym dyskutować, bo opowiadamy o pierdołach, a to jest naprawdę potężne zagrożenie. Dzisiaj my musimy już zawczasu doceniać to, że ktoś tam grzebie w takich właśnie projektach, ustawach. Ktoś podjął taką, a nie inną decyzję. Być może to jest test, żeby zobaczyć, czy społeczeństwo się oburzy, czy nie. Ja tego nie wiem, ale wiem jedno. Jeżeli znalazł się jakiś wariat, który wprowadza takie, a nie inne, może nie obostrzenia, bo na razie to jest detal, ale jeżeli ktoś już przy tym grzebie, to znaczy, że jakby to nie określić, to znaczy, że można wszystko w tym, w tym temacie. I dlatego dzisiaj zwracam się z prośbą do ludzi, którym w Polsce na rolnictwie zależy, którzy chcą być na świecznikach tam czy indziej, ale chcą to robić uczciwie, żebyście pomyśleli, że to jest zagrożenie. Bo my, sektor agro, też musimy z tym walczyć, musimy temu się przeciwstawić w sposób uczciwy, wiarygodny i sensowny, ale ważne jest jedno, żebyśmy po pierwsze wiedzieli, że to się dzieje, po drugie, żebyśmy docenili zagrożenie, po trzecie, żebyśmy pamiętali, że to, że dzieje się to tak daleko od nas, nie znaczy, że ktoś tego kiedyś u nas nie zrobi. To jest bardzo, to bardzo istotne. I powtarzam jeszcze raz, dla tych, którzy mnie zhejtują, bo tacy się zawsze znajdują. Jeżeli człowieku masz problem z tym, że mięso ci przeszkadza, bądź uważasz je za zło tego świata, to go po prostu nie jedz. Tak, koniec, kropka. Jeżeli ci przeszkadza to, że jedzą to inni, to po prostu na to nie patrz. Jeżeli przeszkadza ci to, że inni na tym zarabiają, to pomyśl sobie, że mają do tego prawo, bo tak robi się od dawna. Nie czepiajmy się wzajemnie, bo mamy w Polsce ważniejsze problemy, chociażby takie jak nadchodząca zima bez węgla i bez gazu.
Albo z bardzo okrojonym wolumenem tych surowców energetycznych. To są problemy nas wszystkich, a nie zajmowanie się tym, co kto chce jeść. Bo to są problemy nas wszystkich. I tych, co mają rok i potrzebują ciepła w zimę, i tych, co mają siedemdziesiąt lat i mają problemy z krążeniem. A nie po prostu dzisiaj wkurzanie się na ludzi, którzy produkują mięso, jedzą mięso. Bo takie są fakty. Przemyślcie to sobie. A ci, którzy mogą coś z tym zrobić, którzy mogą podjąć dyskusję i debatę, weźcie sobie do serca to, że ktoś tam już daleko za granicą wprowadził coś takiego i lepiej dla nas, żeby tego nie poszerzał. Niech to zostanie tam lokalnie. Mamy więcej, dużo gorszych problemów niż generowanie i tworzenie sobie kolejnych. Tyle ode mnie w temacie.